Witam, z tej strony Rajan. W dzisiejszym odcinku Prince of Persia: The Sand of Time udamy się w głąb pałacu Macharadży, aby znaleźć jego skarb. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek podobał wam się, chociaż mi za bardzo według mnie nie wyszedł. No ale zobaczymy. Tak więc teraz mamy więcej momentów,
I tam leżał, za moim zasięgiem, sztylet czasu.
że tak powiem,
Tam był skarb, który mogłem dumnie nieść jako trofeum, gdybym tylko mógł się do niego dostać.
zręcznościowych, czyli przeskakiwanie z półki na półkę, bieganie po ścianach. To, co głównie charakteryzuje serię gier Prince of Persia. Już niedługo znajdziemy nasz sztylet. No. A więc nie wiem, co tu dalej mówić. Tutaj już widzimy pierwsze pułapki. Na początku są one proste, jak zwykle. Wszystko na początku musi być proste, jak nie mogło być od razu trudniejsze. Naprawdę nie wiem, co to ma wnosić do gry, takie pułapki. Przecież to jest takie proste. O, tutaj będzie mój fail pewnie. Właśnie. Tutaj widzimy jakieś malunki na ścianach. Różne takie pierdy. Dzisiaj już mogę mówić trochę głośniej, bo wszyscy, wiesz, poszli. Z niedziela poszli do kościoła. <laughs> Więc wiem, że słyszycie takie pyrkotanie. Już o tym mówiłem w ostatnim odcinku. Nie mogę tego naprawić. Próbowałem to jakoś zredukować. Jeśli wy wiecie, jak to naprawić, to proszę, napiszcie mi na PW albo w komentarzach, bo strasznie mnie to denerwuje. <clears throat> Tam, da, dam, da, dam, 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 dam. O, wali się! Boże. Za pierwszym razem, jak to przejdziłem, tak się tutaj skitrałem. Spietrałem, skitrałem, Boże. Tutaj chwila mojej głupoty, nie wiem, co zrobić. Więc to jakoś rozkminiłem. Teraz dalej znowu się wali. Tutaj podejdziemy trochę i znowu się wali. Podejdziemy i znowu zacznie się walić. Bo czemu nie? Nie wiem. Jakieś to głupie takie.
Myślę jeszcze nad wrzuceniem. Znaczy doszłem do wniosku, że raczej odcinki będą codziennie i mogą się przeplatać jeszcze z jakimiś odcinkami z Minecrafta. Tak właśnie nie wiem, czy rzucić, bo już dużo jest materiałów na temat Minecrafta w sieci. O, tutaj jest sztylet. Ale myślę, że będę wrzucał. Co do Duszy Wojownika. Grałem trochę w Duszę Wojownika i powiem wam, że jest o wiele lepsza niż ta Piaski Czasu. Grafika lepsza i wszystko jest lepsze. Ostatnio u nas w mieście są tak zwani Romy, tak? No wiecie, co są, no. Wszyscy chyba wiedzą, romońskie, kurde, plemię. No i idę sobie normalnie przez miasto, kulturalnie. Patrzę, a tu takie, kurde, kolesie jakieś tacy... Nie wiem, ile mieli lat. Może do... No, z 20 na pewno.
Piasek.
W ogóle o czym ja tak chciałem powiedzieć? Dobra, to się wytnie. <laughs> Tego nie było. To było trochę dziwne. O, tutaj widzimy cofa czas. Dobra, sorry, nie będę śpiewał, bo wiem, że nie umiem. I teraz lecimy dalej.
Miałem to, po co tu przybyłem.
Tutaj będzie mój fail.
Musiałem się jeszcze stąd wydostać.
Dobra. Ten odcinek będzie dłuższy, bo już prawie 15 minut będzie miał.
Miałem to, po co tu przybyłem.
I o czym...
Musiałem się jeszcze stąd wydostać.
Jakoś nie mam, kurde, tematów do rozmowy.
I to szybko.
Muszę sobie napić tutaj się. Zjem sobie babeczkę. Będę się krępował. Mniam, mniam, mniam. No. Dobrze, teraz my. O, teraz będzie długa scena filmowa, więc ja tutaj wyłączę mikrofon, już nic nie będę na razie mówił.
Ojcze, przyniosłem nam honor i chwałę.
Wasza wysokość, obiecałeś, że będę mógł wybrać sobie coś ze skarbów macharadży. Ten sztylet?
Z pewnością nie odmówisz chłopcu pamiątki z jego pierwszej bitwy. Możesz sobie coś wybrać z innych skarbów macharadży. Oprócz klepsydry. To będzie wspaniały prezent dla sułtana Azad, kiedy będziemy przejeżdżać przez jego miasto. I jakieś egzotyczne zwierzęta dla jego menażerii i kilka tuzinów dziewczyn do haremu. Tak, to powinno wystarczyć. Chcę, by żadne zwierzęta ani panny nie zostały skrzywdzone, dopóki nie wybiorę.
Dziewczyny muszą być.
Niech wszyscy wiedzą, że król Szaraman jest litościwy w zwycięstwie.
<clears throat> Naprawdę bardzo litościwy. No ale w sumie można przyznać, że dziewczyny nawet fajne, no.
Nie ufaj człowiekowi, który zdradził swego pana, ani nie przyjmuj go do służby, bo ciebie też zdradzi. Ku memu smutkowi dowiedziałem się tej prawdy w dniu, kiedy pojawiliśmy się w Azad jako honorowi goście sułtana.
Przyjacielu!
Przyjacielu,
Twoja wizyta sprowadza radość i honor w me biedne i skromne progi. Gdybym tylko wiedział, przygotowałbym się lepiej na twe przybycie.
My friend!
chwała Azad brzmi na całym świecie, a jak nadal mam nadzieję, w twym pałacu znajdzie się miejsce na kilka lichych podarków z Indii. A najlepsze dopiero przed tobą. Oto piaski czasu. Niech przyjaźń między naszymi królestwami trwa tak długo jak sam czas.
Piaski, dlaczego świecą? Ja ci powiem. Wewnątrz klepsydry znajduje się cudo, którego żaden żywy człowiek nie widział. Niestety, tylko sztylet może otworzyć piaski czasu. A ten należy do większego ode mnie, młodego księcia, który droższy jest swojemu ojcu niż wszystkie bogactwa Indii. Może on nam pomoże?
Nie. Nie! Stój!
Czy to ma tak robić? Alicio Sitakahan! Santakahan!
Transform.
Daj mi sztylet.
Nie.
Uwolniłeś piaski czasu. Mogę naprawić to, co narobiłeś. Daj mi go!
Dawaj! <coughs> Lecim na Szczecin. Teraz czeka nas walka z kilkoma przeciwnikami. No.
Książę! Użyj sztyletu!
Musimy używać sztyletu, żeby ich pokonać, to jest raczej logiczne.
Uderz sztyletem, zabierz jego piasek!
Sztyletem dziada!
Teraz! Wykończ go!
W dupę mu ten sztylet!
Za każdym razem, jak zadawałem cios, oni wstawali i walczyli dalej. Szybko zorientowałem się, że tylko nabierając w mój sztylet piaski, które je opętały, mogłem je pozbawić ich potwornej, żyjącej śmierci.
O kurde, sorry, sorry. Będzie echo. Musicie mi wybaczyć ten moment, kiedy będzie echo, bo zapomniałem wyciszyć dźwięk. Ale fail musi być, no jak to bez failu. Jeszcze tu jacyś chyba się pojawią. Alakażą. Może ich się mnoży coraz więcej. Dawaj go, dawaj go. Sztyletem w kręgosłup, w kręgosłup. In your face. Teraz pod żebra, pod żebra. Wątrobę mu go wbij, wątrobę.
Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Już powoli zbliżamy się do końca tego odcinka. Jest on nieco dłuższy. O, w nogę teraz. Dobra. Jest już on trochę dłuższy. I nie wiem, czy następny chyba od razu dwa jakby będą. Tak mi się wydaje. Dupę mu ten sztylet bij. Dziadu. Może jeszcze dzisiaj wrzucę Minecrafta, nie wiem, jak będę stał z czasem. Może tak, znaczy tak mi się wydaje. Tutaj nie wiem, co robię, próbowałem go jakoś zabić tak, żeby od razu z wyskoku wbić mu ten sztylet. O, tak jak teraz to będzie za chwilę. Tak, i teraz sztyletem. Dobra. No, tak więc tutaj już jest koniec. Coś tam... Nie coś tam, co ja gram.
Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Koniec dzisiejszego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. No, mam nadzieję, że podobało wam się znowu. I że odcinek wypadł lepiej niż ostatnio.
Masz mnie za szaleńca. Widzę to w twoich oczach.
Teraz to już nawet nie wiem, co ja tu robię.
Myślisz, że ta historia nie mogła się wydarzyć.
Skaczę, skaczę.
Może i jestem szalony.
Tak więc chyba tutaj skończę ten odcinek.
Czyż po doświadczeniu takich horrorów można nie stać się szaleńcem? Ale zapewniam cię, że każde słowo jest prawdziwe.
Albo... Nie wiem. Dobra, już. Cześć!